Jedno z moich marzeń w tej parafii, które zostało zrealizowane, wiele też już zostało innych. Kolejne trwa, moi drodzy, witraże, a za chwilę, za chwilę do tego wrócę. Najpierw podziękowania gościom. Bardzo chciałbym podziękować, moi drodzy, chórowi Instytutu, który no, zrzesza osoby z różnych części naszej diecezji i dzisiaj poświęcili się, żeby z diecezji, całej diecezji przybyć do nas i razem z nami być i uświetnić tę naszą uroczystość. Dziękuję panu dyrygentowi Instytutu, nauczycielowi Instytutu, panu Karolowi Krawczykowi bardzo serdecznie, który też i ten recital między mszami to jest jego dzieło. Pan się pokaże chociaż. Bardzo też dziękuję tutaj jeden z uczniów po mszy świętej o godzinie siódmej i o dziewiątej również miał takie krótkie recitale. To jest Mariusz, tak dobrze, zaraz moment, Mariusz, Mateusz Kowalkowski, dobrze? Zapisałem dobrze. Pan Mateusz Kowalkowski też tutaj po mszy świętej o dziewiątej jest na chórze pewnie, więc nie może się pokazać. A resztę chóru widzicie.